Witajcie, moi kochani. Chciałam zrobić takie krótkie wideo. Witajcie na moim kanale. Tym razem podzielę się z Wami prowadzoną medytacją aktywacji portalu Wniebowstąpienia 1221, którą powtórzymy 12, 18 i 21 sierpnia 2025 roku. Dzięki tej aktywacji możemy osiągnąć masę krytyczną 144 tysięcy osób. To wywoła ogromną reakcję łańcuchową uzdrawiania w globalnym polu energetycznym. Badania naukowe potwierdziły, że masowe medytacje wpływają na naszą rzeczywistość. Jeśli rezonuje to z Wami, jeśli rezonuje z Wami chęć uczestnictwa z serca, możecie praktykować tą medytację. Aktywujemy portal Wniebowstąpienia, wykorzystując ogromne astrologiczne konfiguracje na sierpień w trzech krokach: 12, 18 i 21 sierpnia. I w te dni powtórzymy tę medytację. To nasza szansa na zbiorowe przeorientowanie linii czasu w kierunku naszej optymalnej linii czasu dla planetarnego wyzwolenia, aby pomóc otworzyć portal Wniebowstąpienia 1221. Stworzymy portal, przez który zjednoczymy naszą świadomość i uruchomimy proces, który sfinalizuje optymalną linię czasową wzniesienia dla planety. Czas działać ponownie. Czas wziąć los naszego świata we własne ręce. Wszyscy zgadzamy się, że proces wyzwalania planety trwa zbyt długo, więc rozpowszechnijmy go w sieci. Podzielmy się nim ze światem, ponieważ otwarcie portalu wzniesienia 1221 oznacza koniec kosmicznego cyklu. Koniec cyklu, w którym to kosmiczne zło zostanie na zawsze wymazane z multiwersum.
W sierpniu anomalia kwantowa zostanie niemal całkowicie wyeliminowana. To jest więc nasza szansa, że po otwarciu portalu wzniesienia łatwiej będzie korzystać z wolnej woli i ponownie otworzy drzwi do duchowej ewolucji ludzkości. Proces wzniesienia został brutalnie przerwany w 1996 roku inwazją Arkontów. Pozostanie reaktywowany. Zatem po tym momencie w sierpniu wolna wola ludzkości zacznie się odradzać. Teraz z otwarciem portalu w niebowstąpienia ciemni robią wszystko, co możliwe, aby sprowadzić jak najwięcej chaosu na planetę. To rozpaczliwa, niemożliwa próba zapobieżenia otwarciu portalu w niebowstąpienia. Ten portal w niebowstąpienia otworzy punkt łaski 1221 w całym multiwersum, w multiwersalnym polu subkwantowym. Zacznijmy więc od tej medytacji. Jak powiedziałam, zrobimy to 3 razy. Za każdym razem robiąc ogromny krok naprzód w kierunku otwarcia portalu w niebowstąpienia. 21 sierpnia 2025 roku portal w niebowstąpienia zostanie otwarty na zawsze. Oto są instrukcje do tej medytacji. Jest ona również opublikowana na stronie internetowej Kobry z medytacjami prowadzonymi. Uwielbiamy medytację Love More. Jest ona dostępna w kilku językach, ale tak czy inaczej, abyście mieli ją pod ręką, ponieważ niektórzy z Was pytali, są opublikowane na kanale Kobry, abyście mieli pod ręką.
W opisie filmu podam linki, aby każdy mógł sprawdzić harmonogram medytacji według swojej sfery czasowej na 12, 18 i 21 sierpnia. Jeśli więc dołączysz w tym czasie, łatwiej będzie nam osiągnąć i znacznie przekroczyć masę krytyczną. To przełomowy moment dla ludzkości. Dla nas jest wielu pracowników światła, którzy przygotowywali się na ten moment od dziesięcioleci. To otwarcie portalu wniebowstąpienia jest znakiem. Hej, zbliżamy się już do tego wydarzenia. Zapraszam Was do medytacji. Dziękuję wszystkim.